Mama, ten rower chyba potrzebuje stu koni, a, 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 a Felix ma sześćdziesiąt. A to jest sześćset dwa euro niby. sześćset dwa euro nie mógł uciągnąć. No ale to jest sześćset dwa euro. Nawet ja jestem silniejszy od Fenda. sześćset dwa euro.
Co wy tam macie za linkę?
To są gumki!
A jak one pękną?
Lina pękła! Mama, patrz, Lina nawet, gumka nawet nie spadła, nie? One ją tak zahaczyli. I teraz daj na dwa śmietniki będziemy...
Ajku, dzień dobry, kochani.
Nie, bo trzeba do czegoś Holanda.
<clears throat> Dzisiaj jest niedziela.
Idź, idź, jedź do czegoś Holanda zahaczyć.
Ja piję kawę. Oglądam tu jakiś film na Netflixie. Zjedliśmy śniadanie.
Eko, ja też.
Zaraz idę się ogarnąć i pójdziemy coś robić.
Idź do czegoś zahaczyć. Nie, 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 bo będzie, będzie ciągnięcie na dwa.
Dzisiaj mam wolne i chcieliśmy jechać gdzieś sobie
Ale, ale do Fenda nie da się pchać.
<clears throat> pojechać nad mo- nie nad morze, na um, Jezus, nad jezioro, na,
Czekaj, tu jeszcze, tu jeszcze Felix nie da. Tego Holanda tak na zaczep.
na te rowerki, ale pogoda jest taka se.
Holanda na zaczep, bo ja nie będę dwoma.
A, słuchawkę mam.
A i tak muszę jeździć. Nie, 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 nie.
Pogoda jest taka se i,
Nie tak, bo ja nie będę dwoma kręcił.
i nigdzie nie jedziemy, będziemy w domu dzisiaj siedzieć.
Ja, ja dwoma nie będę.
E. Ej!
Ja, ja, ja dwoma, mama, ja dwoma traktorami nie będę kręcił.
Idę się ogarnąć, idę się umyć i doprowadzić do porządku jakiegoś.
Tak.
No. Obiad się robi w piekarniku i... Um, i co?
Nie Franek.
I tyle, no. Dzisiaj jakiś taki Planów nie mamy dużych. Franek! Wczoraj sprzątałam. Franciszek, nie trzyp Jasia! O nie, co tu się dzieje? Ej, puść go, a ty się nie drzyj, wstań. Bo ty też krzyczysz niepotrzebnie. Franciszek, nie wolno tak.
Opka.
Nie, nie wolno tak, brzydko się zachowujesz, nie.
No teraz jedź, Franek.
Nie szarpcie się.
Dobra. Dwa ciągniki, na miejsce.
A te balony do czego ty tu masz?
To, to jest słoma, której Franek nie zebrał.
Nie, nie. Hejka, kochani. My jedziemy do fryzjera dzisiaj. Ech, a to ostatni film to tam ja nie dokończyłam. Nie wiem w sumie dlaczego, bo się zajęłam chyba robotą i tak to wyszło, jak to wyszło. No, a jadę z dzieciakami do fryzjera. A, a po południu mamy ten, Jasiu. Um,
Arania.
znalazłam ten rower dla ciebie, wiesz? Ale musimy do Gdyni jechać aż. No, pojedziemy dwoje. Franusia zostawimy z babcią. Nie? Co?
Nie.
Tak!
Tak, Franek, to jest naprawdę daleko.
To jest daleko i musimy... Pewnie będziemy musieli siedzenia złożyć, żeby go włożyć. A Jasiu usiądzie z przodu, a Franek nie może wtedy być.
No właśnie, bo musisz z tyłu siedzieć.
No, tylko że drogi ten rower jest, mama ci dołoży, a ty ze swojego kieszonkowego dasz. Ja? Jasiu.
I ja tam mam chyba dwieście złotych.
Nie, ty tam masz stówę, ja ci drugą muszę dopiero dać. Dzisiaj.
Franek masz tylko jeszcze.
No ale z Franka nie będziesz roweru sobie kupował, no coś ty.
I tak to stuwa w tej świni. Tej, tej świni utknęła.
No, także jedziemy do fryzjera. Muszę wyłączyć, bo tutaj mi mrugali światłami.
W prawym rogu.
Pokaż fryz. <laughs> Franc, pokaż fryz. Ale masz fryza. Ale jesteś przystojny. A. No chodź, Jasiu.
Mama, ja tam tu.
Jasiu, jakiego ma irokeza pokaż. Ale szopa fajna. Zostaw.
Mama, a w tej...
O, nie pogadasz.
Mama, a po tej stronie, to która tu jest strona?
Która?
Ta.
Prawa.
Po, po prawej stronie tam u góry jest na tym, na tym białym, długim pokazany Do czego ten bizon jest?
Franuś na swoje krzesełko. Mhm, dobra, wsiadamy.
Tak.
No ja sobie coś zrobię do jedzenia. I my...
Łapki.
Płatki chcesz jeść? A co? Aż już jest pełne. No to nie musisz jeść, mama jest głodna, mama sobie zrobi e, to mięso z wczoraj z grilla, podgrzeje. I ten... I pojedziemy, bo to już jest która? To już jest szesnasta, my musimy być na dziewiętnastą w tej Gdyni.
Nie.
Tak.
Nasza. Mamy dwie godziny wtedy.
Jak ty to liczysz? szesnasta, siedemnasta, osiemnasta, dziewiętnasta, trzy godziny, a godzinę jedziesz co najmniej. Więc mamy jeszcze trzy godziny, żeby się ogarnąć, ale ja zjem. I powoli pojedziemy, bo wjedziemy jeszcze do bankomatu po pieniądze.
Da.
Ogólnie to jestem wściekła, bo moja wypłata jeszcze nie wpłynęła na konto. No.
Mama, mogę, mogę jedno coś.
A już dzisiaj niby miała być, ale może jutro wpłynie.
Mama.
Także lipka.
A co to są?
Ale zjadłeś pączka, już zostaw te ciastka, jo?
Nie, ja patrzę tylko na ten.
No pomóż coś mamie ładnie zanieść te płyny, te kapsułki do łazienki. Co jeszcze?
Nasza, nasza.
Posprzątaj po was talerzyki, Franuś. Franuś, też pomóż mamie coś.
Mama, otworzysz?
Już też jesteś duży kawaler. Kapcie gdzie wy macie?
Nie spadłem.
Mhm, no coś takiego. <laughs> Jeden płyn weź, bo dwóch nie dasz rady. Franek, jeden.
A tak jestem.
Jeden.
Mhm.
Jasiu, vamos! Ty weź ten, ja wezmę ten. To już do pralki, ten do podłogi.
Mhm.
Oj.
Jasiu, idź o. Franek. No. Co? Co ci jest, Jasiu? Pokaż swój ładny fryz. No, my jedziemy po ten rower. Franciszek chciał jechać z nami, ale w końcu został z babcią. A co ty masz za myzę? Jasiu. No, więc jadymy. Ale ja się dzisiaj jakoś dziwnie czuję, masakra, nie wiem co mi jest. O, ten tu jedzie moją stroną, patrz, widziałeś go? Biedni to jeżdżą jednak. Ja to tam też jeżdżę ten, ale no powoli jeżdżę i uważam w miarę możliwości. Nie jeżdżę po drugiej stronie na zakrętach. No. <clears throat> Także jest siedemnasta czterdzieści. Chyba się wyrobimy w godzinę dwadzieścia minut, Jasiu, co?
No a z powrotem to my będziemy późno w domu dzisiaj ogólnie. O dwudziestej pierwszej. Nawet się wypogada, może będzie w końcu ładnie, kurde. Także odezwiemy się może później. Taki nie, Jasiu, taki jest brzydki.
Kupiłaś mi?
<laughs> Jezu.
W magiczny sposób cię znalazły w kuchni.
To już jest dwudziesta druga. Poczekaj, Jasiu.
Mówię, że koła dwadzieścia cztery.
Poczekaj, mama chwyci. Najpierw ten Franka fotelik trzeba wyjąć. Dobra, kochani, my wróciliśmy. Jest dwudziesta trzecia, ale ja jeszcze w międzyczasie wykąpałam dzieci. I... A zaraz kichnę. I e, chciałam wam pokazać, co Jasiu kupił. W sumie chciał to kupić dla kolegi, kuzyna, ale jego mama napisała, że on chce inny plecak, znaczy się ona chce dla niego inny plecak. No i tym samym Jasiu e, sam sobie wybrał taki plecak razem ze mną. No i kupił też dwie czapeczki. Jedną dla siebie, jedną dla Tomka, bo stwierdził, że chce, żeby Tomek miał taką samą, tylko że granatową, a Jasiu będzie miał czarną. Więc tak, bo właśnie jego kolega ma niedługo urodziny, no i kupiliśmy jemu inny plecak, a dla Jasia jest ten. Bo niedługo idzie do szkoły, jak wiecie, we wrześniu, więc mm, to, że tam wzięliśmy inny, to nie znaczy, że tutaj Jasiowi się nie przyda. No i czapeczka, bo ja chciałam, żeby on miał jakąś fajną, już nie taką dziecięcą, tylko nie taką dziecięcą, tylko już taką bardziej poważną i wiecie, to już nie są przelewki. Pójście do szkoły to już nie są takie małe rzeczy. No, a ja oczywiście tutaj sterta naczyń do mycia. E, dzieci jeszcze nie śpią. Sterta naczyń do mycia i ja muszę iść się wykąpać, ale nie wiem, czy mi się dzisiaj chce. Pójdę po prostu się umyć, tak. Przepraszam, na szybko i, i idę chyba spać, bo jestem po prostu wykończona tą całą jazdą, tą całą drogą. No i w ogóle dniem. Dzisiaj takie miłe, niemiłe rzeczy się zdarzają. Więc tak, na szczęście mam wolne jeszcze. Idę w Boże Ciało dopiero do pracy, więc może jeszcze dla was jakieś filmy zmontuję i nakręcę. No, także em, Zawsze zapominam się żegnać. Ja teraz pójdę uspać Franka, bo on nie spał, jak widzieliście, jak przyjechaliśmy. No i pewnie jutro, przepraszam, będzie problem ze wstawaniem. <clears throat> No, nie spał, czekał na Jasia. I na Jasia nowy rower. E, Rower jest super, Jasiu sięga. E, Tylko trzeba zmierzyć um, siodełko. No, ale to jutro zrobimy po, po przedszkolu. Na pewno Jasiu nie będzie się mógł doczekać powrotu. No, także co, ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie, za pozytywne jakieś tam Wasze opinie, które są dla mnie bardzo ważne, wiecie o tym i zawsze motywują mnie tak samo jak Wy piszecie, że ja Was motywuję, tak samo to działa w drugą stronę, więc motywujmy się dalej. No i dzięki. Eee, pewnie na tysiąc subskrybentów będzie jakieś rozdanie. Muszę się zastanowić, co by Wam tu fajnego kupić. Eee, już powoli kombinować. Mm, pomyślę, może właśnie jutro coś zobaczę na internetach, co tam teraz takiego ciekawego, mm, żeby ten prezent był zarówno fajny, jak i na czasie, wiecie, taki jakiś, no, ciekawy. Także tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się ciepło. Pa!